Witam was bardzo serdecznie. W tym kolejnym odcinku zagramy Matrix Patch of Neo. Jak ostatnio skończyliśmy, mamy nową moc do ulepszenia. I chyba ta nam została, ta tutaj, wiadomo jaka to jest, ta od ściany. Tak, ta od ściany, co żeśmy się odbijali. No to możemy to wykorzystać. Może, nie, no na pewno się wykorzysta, czemu nie? Jakaś pała będzie nam tutaj ten, a my sobie...
Is Morpheus alive?
O, dobra, dobra. O, Morfeusz jest do dupy.
He's alive.
Karate byłeś inny.
I don't know, it just went dead.
You killed them.
What?
Oh, God.
I'm tired, Trinity.
I hate this place.
I'm tired of this war. Tired of fighting. Tired of this ship being cold.
O kurde.
It's the smell, if there is such a thing. Sewers.
Of eating the same goddamn goop every day.
Niezłe papu.
Then we have a deal. I must get out of here.
Jakie to moja teściowa będzie żarła. <laughs>
I must get free.
Cypher! Come on!
Come on!
Are you sure you want to hear this?
You're gonna kill him. Kill Morpheus.
He tricked us. If you would have told us the truth, we would have told you to shove that red pill right up your ass.
In the one hand, you'll have Morpheus's life.
You're going to tell me, or you're going to die.
O, Morfeusz.
And in the other hand, you'll have your own.
Stop.
One of you is going to die.
O, pamiętam to.
Which one will be up to you.
Guns. Lots of guns.
Aha. Mało tej broni.
No one has ever done anything like this.
Rzeczywiście.
That's why it's going to work.
Nie wiem, jeszcze wziął. Dają to bierz. Jeżeli dają, to bierz. No o! Moja ulubiona misja! Nareszcie mam to niezłe wdzianko. Dobra, ja idę ten, bo ja się nie podzieli. Jesus Christ! What is this? Nie, na powagę, co to było? Ty pało. Dobra. O, jeszcze seba. A cóż to za piękność? Aha, to to.
Is that it?
Aha, jeszcze jakiś debil widzę.
O nie, pamiętam go.
Stay sharp.
Dobra. Pokaz. Nie, no nie będę się tutaj... Kurczę, ja zawsze na bijatykę idę, bo mi najlepiej to wychodzi. Strzelanina, no nie za bardzo w Matrixie. Ja wolę walkę. Może szlak, co ci idę na bok. Dobra. Kaczęga! Ale ci pało dowalę. Dobra. Dobra, nie, trochę się z tobą pobijemy tu. Dobre.
We're running out of time!
BUM! Ta broń. Uwielbiam ją. O, człowieku, słaby trochę. O! No nie zdążyły strzały dojść.
You're dead, pal!
Dobra, jest tam.
Officer under attack!
Dobra. I po nim. Jeszcze? Dobra, nie będę może tracił broni, bo i tak wiem, że jedno kopnięcie i po nim. Aha. O ty cholero.
Nice hit, Neo.
No ja miałem go. Bo myślałem, że ma mało życia. I dlatego nic tutaj. Dobra, idziemy. Aha. Ciekawe. Żeby ich tam chyba rozerwało na strzępy.
Looks tough.
No. Wyjmij jeszcze raz tą broń. Ja nie będę próbował. A ty zostaw Trinity! Dobra. O ty! Widzę wszystko. Gdzie on? Dobra, już Trinity. Tam są jakieś jeszcze. Siema! I po tobie.
BUM! Facepalm! No, dajesz. Uuu. A ty się weź za tamtego Trinity, a nie ze mną będziesz tutaj. Co ty się srasz? Ma broń lepszą od niego, a będzie mi pomagać. Jestem facet. No nie więcej jest. Bum.
We don't have much time. Let's blow the elevator.
Aha. O, dobra. Weszłem w drzwi i nagle wszystko się zdarzy. Bo walnąłem ryjem o drzwi. Dobra. Cóż to za nową moc mamy tutaj? O! Dobra. Proszę mi tutaj pokazać. To znaczy, może być, jednak ja bym jeszcze zobaczył tą. Aha. Bo ja wiem. Ta może być. No dobra, weźmiemy tą. Zaryzykuję. Raz się żyje. Znaczy, trzeba zobaczyć ogólnie. Trinity, help! Jeszcze tego nie zapomnę. Jakież to były czasy, jak się grało w Matrix Patch of Neo. Dobra. Dobra. 41. Dobra.
There is no spoon.
I BUM! <laughs> Bawię się w Supermana. Też prawda, będą tracić czas. Wow. Dajesz. Ała! <laughs> Się przynajmniej wykąpiecie.
Find them and destroy them.
A, żeby tak umieć, to trzeba wziąć prawy przycisk myszki.
Nawet broni nie miał. Niedopracowana ta gra czasami. Aha, ciekawe.
Only human.
Dobra, akurat kiedy miał we mnie strzelić, ja dostaję nowego skilla. Aha.
We have to take out that agent.
Trinity! Help!
Wow!
Thanks, Trin.
No to było coś, nie można powiedzieć.
We're not done yet.
Dobra, mamy bronię. Gdzie mamy w ogóle iść? A gdzie tamte? Spadli? Tam. O, to ładne było.
Help over here!
Kurde, chciałem, żeby tam se poleciał. Na tą dziurę tam. No, no, kurde. O, żeż fucking shit. No. A co niby mam robić?
Neo, focus on the soldiers. The agent can't possess them if they're dead.
The agent! Shoot the agent!
On my way.
Be defeated.
Zostaw ją, szmato. Ona nie zasługuje na takiego faceta jak ty. Ona zasługuje dla mnie. Na mnie, Boże, dla mnie. Dobra.
Trin! Shoot the agent!
I'm on him.
A, bo ja muszę go chyba wywalić stąd. Teraz mi się przypomniało, przecież tak było. Dobra. Facet! Żeś se teraz nagrabił. <laughs> Ups. Kurde, bo zaraz spadnę, debilu. Co tu se... Oj. Złe przyciski. Nie miał sobie rozwalić pyska. Tylko raczej tak mi się zdaje, że miał wyskoczyć.
O, żeż fuck. Haha, sam se skoczył. Nie musiałem się nawet wysilać, szczerze powiedziawszy. O, idą kolejne. Kacinga! Ups, nie trafię, nie trafię. Trafiło jedno! No czemu tak, no? A tutaj zawsze byłem, pamiętam. Dobra. Dobra, tu strzały. Tyż na... Tu. Kurde, zły celownik. Wow. O, shit, chyba spadnę. Nie, nie, nie spadnę! Jeszcze tak nie było! O, se poleci. O, żeż. Iiii! Ups. Iwio! Dobra, chodź, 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 chodź. Ła!
Trinity! I can't do this much longer!
On my way.
O! No co? Dobra, Trinity, weź go podtrzymaj, no. Dobra. Dobre, dobre zagranie. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Kurde. Nie! Nie, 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 nie! Proszę, proszę, nie. Wtedy chyba jest misja od początku. No, że szlak jasny. Dobra, nic mu nie zabiera, nic mu nie dodaje. Czemu nie mogę go ten? O, że szlak jasny! <laughs> Mamo. Dlaczego? Dlaczego? O, do dupy. O! Działa? Myślałem, że zablokowałem mój psik. Patrzcie. Dopiero tu. Dobra, najwyżej kiedy indziej zrobimy tą misję. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, łapki w górę, komentarze.